Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w energetyce dnia na 24 kwiecień, czyli czwartek. Czyli czwartek, 28 klucz wcielenia dzisiejszego dnia z 24 i 8. 24, przekraczanie wszelkich granic, wyjście daleko. Energetyka całego dnia nie ma dzisiaj aż takiego znaczenia, tak? Ten klucz wcielenia dzisiaj jest bardzo po prostu tak zwanie ważny, dlatego że on jest 28. 28, ktoś mnie pytał jakiś czas temu o tej 28, żeby cokolwiek tam powiedzieć, więc troszeczkę powiedziałam. Natomiast jest to energia, która mówi o tym, że doświadczenia zebrane w ten dzień, czyli w ogóle 28 ma w sobie tak jakby zebrane doświadczenia, klucz zebranych doświadczeń, potwierdzony. To też jest tak, że pewne rzeczy w życiu naszym mogą zaistnieć wtedy, kiedy się dopiero wydarzą albo kiedy w czymś uczestniczymy, kiedy zmienia się życie. Czasami jest to sytuacja trudna, czasami bolesna, czasami uzmysłowienie sobie pewnej prawdy, dotknięcia, tak jakby otwarcie jakichś drzwi, zwłaszcza kiedy to jest z 24, tym bardziej, czyli przekroczenie jakiejś granicy, za granicę, tak, bycia w miejscu tak zwanie innym. To jest wtedy, kiedy towarzyszycie jakiemuś zjawisku, spotkacie kogoś, kto jest z jakiegoś kraju i oczy wytrzeszczacie, tak? Kiedy spotykacie kogoś, kto ma jakieś specyficzne umiejętności. Tym bardziej, że teraz umiejętności, a zwłaszcza wszystko z nas, w nas wszystkich, szuka ułożenia, wykreowania, uczestniczenia kolektywnie w potrzebach, które będziemy mogli zaspokoić, których będą potrzebowali innych ludzi. Inaczej, kiedy my będziemy potrzebowali innych ludzi, inni ludzie będą potrzebowali nas. To się teraz w nas po prostu tak zwanie kształtuje bardzo mocno. Umiejętności, odnalezienie nowych zastosowań, mówiłam już w poprzednim czytaniu, dla naszych starych umiejętności. Dla czegoś, co umieli nasi przodkowie, tak, czy jeszcze być może nasi rodzice, to wtedy umiemy, tak, ale dziadkowie, pradziadkowie. To jest coś, co będziemy mogli jakby kontynuować, układając je w różnych opcjach i w różnych tak zwanych możliwościach zastosowania, tak, tychże. I ten 28 jest czasami bardzo trudnym i traumatycznym ułożeniem się w czymś nowym. Jest próba i test, czy rzeczywiście tego chcesz, czy jesteś w stanie temu poświęcić, czy jesteś w stanie to po prostu przyjąć. I to jest taka opcja, czasami jesteśmy w jakimś miejscu, być może to jest ten dzień, który was skieruje w jakieś miejsce, że chcecie dzisiaj po prostu, chociaż środek tygodnia to jeszcze nie możecie, albo przyjdzie, o, pojechałabym, czy pojechał w to i to miejsce. Czasami racjonalny umysł i to, bo zawsze jeździmy tu i tu, zawsze rozmawiamy, czyli jesteśmy z tymi i tymi ludźmi, gdzie mówi, idź, szukaj innych ludzi niż dotychczas znałeś, znałaś, tak? Otwórz się zupełnie na coś nowego, bo Tylko to nowe wprowadzi ci nowe wzorce, pokaże nową rzeczywistość i tylko być może w innym miejscu, z innymi ludźmi możecie odnaleźć to właśnie, co będzie wam za jakiś czas potrzebne. To zastosowanie. O, tu się zachwycicie, czy zachwycicie, że ktoś coś takiego robi. Może będziecie mogli to robić zupełnie w innym miejscu na świecie, tak? Albo to was pobudzi do jeszcze innego pomysłu, czy innej rzeczywistości. To jest ogromny skok po prostu tak zwany milowy. To jest ta energia, która mówi też o tym, że powiadomię o tym świat, że świat ma w mnie zobaczyć, tak? Ma was zobaczyć, tak? Ale każdy powie to z siebie. Świat ma mnie w tym zobaczyć. Chcę się z tym pokazać światu. Chcę zaprezentować to i to i tamto, tak? O, byłem w takiej sytuacji, tak? O. To jest wszystko to, co pozwala wychodzić o tą energię, słuchajcie, 28 ma w sobie... Ja lubię biografię, tak? Lubię coś, co jest głębiej. Dzisiaj sobie obejrzałam bardziej, co ukształtowało Sławomira Mentzena na przykład, tak? Ale też sobie w jakiś tam sposób słucham tego, co mówi mężczyzna, który kanał się nazywa Elitarny Łobuz, tak? O. I on tam właśnie opowiada o swoim życiu, o swojej rodzinie, o tym, jak tam się zmieniała ich ta aktywność, jak tam poza tym wszystkim też tak jakby innym, to to, co on nabył, umiejętność życia, bycia, to jest idealny przykład 28. On teraz pokazuje, uczy ludzi, tak? Może nie tyle etykiety, on uczy stylu pewnego, tak? Pewnej klasy, pewnych po prostu jakby zachowań, tak? Natomiast to jest też, tak jak mówiłam, tylko dzisiaj jest to, co teraz jest na razie, to nie są konstrukty myślowe, to nie są kierunki artystyczne, natomiast mówiłam, że to jest to praca ze skórą, praca z prawdziwym tworzywem, tak? Jakimś drzewem, tak? Będzie, ale z czymś, co żyje wszystkim, tak? Czyli nie wiem, chyba nie potrafię powiedzieć, czy to się odnosi na przykład do robienia na drutach czegoś, tak? O, czyli z czymś, wszystkim tym, co, nie wiem, moja głowa nie obejmuje nawet tego, co jest związane z czymś naturalnym, więc to rolnictwo pewnie w jakiś tam sposób, opieka nad, czy hodowle jakieś specyficzne. To wszystko teraz w ciągu tego miesiąca akurat jest bardzo aktywne, kwietniowego. Natomiast będzie jeszcze pewnie za jakiś czas wszystko to, co wynika nie z tej pracy z ciałem, pracy jakby rękoma, ale też bardziej pracy na pierwszym miejscu jakby, bo to, że pracujemy dłońmi z czymś, to też trzeba mieć ten pomyślunek, artyzm sobie na przykład, ale to inne, to co jest związane z pracą umysłową, tak? Z pracą bardziej taką konstruktorską, ala inżynierską, tak? Czy mechaniczną, to wszystko jeszcze po prostu w jakiś tam sposób będzie, czy obchodzenie się z materiałem, bo to wszystko tak zwanie, no to oczywiste jest, tak? Aha, to pewnie będzie, jak jest teraz to, to będzie to, to i tamto wejdzie, tak? I myślę, że coś wejdzie następnego, a dopiero później wejdzie praca to, co bardziej związane z opcją umysłową i tylko tym, co możemy zapisać, ułożyć. Natomiast dzisiejszy dzień, słuchajcie, to jest tak, To jest ta energia jakby trochę dziennikarstwa, dziennikarstwa śledczego, dziennikarstwa tego, gdzie chcemy przedstawić i pokazać komuś inny świat, bo byliśmy go, dotknęliśmy i chcemy albo kogoś przestrzec, albo po prostu pokazać, jak to działa i też może dotyczyć się właśnie pokazania nowego zawodu, czegoś takiego, co jest inne, co u nas, nie wiem, dopiero kiełkuje, tak? Ludzie jeszcze nie mają świadomości, że jest taki po prostu jakby zawód, taka umiejętność, która może być po prostu jakby pożyteczna i aktywna. To jest ten wyjątkowy dzień, który powinniśmy spędzić tak jak ten pies taki gończy, wiecie, szukając, rozglądając się za tym, co zaciekawi, zainspiruje, co zadziwi, trzeba po prostu... I w takich sytuacjach właśnie głębokiego szukania czegoś, bardzo ważne jest właśnie to i tutaj przydaje się jak nic ten eremita, ten wisielec w nas samych. Chce pobyć i doświadczyć najpierw tego sam, sama, bo zobaczcie, że najpiękniej później doświadcza się tych sytuacji, że chcemy pobyć gdzieś jeszcze raz, głębiej poznać, głębiej doznać i spojrzeć na to oczami innego człowieka, tego nam najbliższego, że chcemy jeszcze raz pokazać. Natomiast są sprawy takie, które ja chcę jeszcze raz w to zajrzeć, jeszcze raz chcę tego doświadczyć, pójdę, zobaczę, czy naprawdę ja to widziałam, czy naprawdę to słyszałem. Tak? To są wszystkie te sytuacje, które chcemy wyciągnąć i podzielić się nimi z innymi, ze światem. Tak? Chcemy pokazać, zwłaszcza to coś, co jest takie skomplikowane, ułożone, pracuje według jakichś reguł. To jest ten dzisiejszy dzień. Więc trzeba bardzo uważać na to, jak co komu opowiemy, żeby nie pominąć szczegółów albo nie ukonfabulować. Wszystko ma mieć pokrycie w logice, wszystko mieć ma pokłaty, jak te wszystkie, wiecie, śrubeczki, które równo trzeba ułożyć, jak się rozkręci i opowiedzieć, jak coś się składa, tak? O. No i dobrze, teraz przyjrzyjmy się kartami. Więc dzisiaj warto jest tak zwanie zajrzeć, pójść do jakiegoś świata, wejść tam, gdzie czego kiedyś nie dotykaliście, tak? Czego kiedyś nie wchodziliście. Ta 20, słuchajcie, ósemka to jest ta energia, która spowodowała i wniosła. Nie wiem, czy oglądacie taki kanał, pan Robert Bernatowicz. Bernatowicz? Chyba tak. I czy Robert? On prowadził tą audycję Nautilus teraz, on swój kanał na YouTubie teraz ma, tak? To jak on wszedł z tym tematem, tak? Ostatnio też wywiad oglądałam, i z nim właśnie do radia, że zaczęli prowadzić, zaczęli poruszać tak jakby te tematy. I to jest właśnie to, wejście w jakiś temat, świat i poczucie pewności, to jest dzień poczucia pewności. Ja wiem, co ja chcę, ja wiem, co ja mam, ja chcę to zaprezentować, a niektórzy nie będą nawet wiedzieli, może sami nie będą chcieli wejść albo się troszeczkę, a teraz mi masz szansę, proszę, ale odważysz się o tym mówić, możesz wyjść na głupca, możesz wyjść na to, tego i na jakim poziomie chcesz to zrobić. Przekazać byle co, byle szmyle zrobić szum i szał, czy chcesz rzeczywiście zgłębić się to pokazać, poświęcić na to czas i wiedzieć, że za jakiś czas, kiedy poświęcisz odpowiednią ilość, żeby mieć to ósemeczka, dwudziestka, ósemeczka, tak? Wysokiej klasy, szczegółowo, autorytet, tak?
I zobaczmy, jak karty Tarota opowiedzą o dzisiejszym dniu. Energia dzisiejszego dnia to giermek kielichowy odwrócony. Zrób coś. Tu nie chodzi, żeby mieć jakieś niecne cele, tak? Zrób coś w ukryciu, po cichu. Zobacz, zastanów się, sprawdź dwa razy. To jest uwaga na dzisiejszy dzień, jak chcecie coś komuś pokazać i nie sprawdzicie wcześniej i potem się okaże, że o, coś nie działa, tak? O, coś niedopatrzone. I każde niedopatrzenie może być, więc sprawdźcie to. Pójdźcie, upewnijcie się. Nawet jeżeli chcecie coś zaprezentować, a nie jesteście pewni, czy to ma ręce i nogi, tak? Czy to ma potwierdzenie, sprawdźcie dwa razy, żeby nie powiedzieć, nie przekazać, nie wyjść z czymś, co się okaże później, że to nieaktualne, że to nie tak. O. Energia, która wspiera dzisiejszy dzień, to energia dziesiątka monet. Poczucie właśnie bezpieczeństwa, poczucie stabilności, poczucie tego wszystkiego, co mówi, mam coś do zaoferowania, jestem w bezpiecznym, dobrym świecie, wiem, jak się w nim poruszać, tak? I chcę coś wyjść, dać innym. Być może nie dziś, nie tu i teraz, ale mam poświęcić i najpierw stwarzam sobie warsztat, stwarzam sobie warunki, ale muszę wszystko wiedzieć od początku, żeby nie zrobić czegoś takiego, co później się okaże, że jest tylko jałowe, tak? I więcej ryku niż mleka, tak? O. Energia w opozycji do niej to jest energia czwóreczki buław odwróconej. W tej talii ona mówi, że ostrożnie, żeby nie wyjść po prostu na bufona, tak, żeby lepsza, jakby tak jakby nie skromność, żeby nie porównywać się do innych, nie pozwolić się też tak i nie dać zgasić komuś, kto jest ponad to, albo nie ma jakiejś wiedzy, czyli musicie uważać, kogo w jakiś tam sposób, nie wiem, pytacie, czy wchodzicie w coś, a ten ktoś wcale nie jest autorytetem, tylko wam się wydaje, tak, w danym momencie. Ja dzisiaj, teraz lato jest, zaczyna się jasno, to tym bardziej ja tutaj od tej blizny swojej, od pani specjalistki mam o taką szramę białą, słuchajcie, na ciele, no bo próbowałam później to jakoś tam zwanie leczyć, rozjaśnić też tak jakby tą po prostu jakby bliznę, no i też taki bardzo dobry krem mam właśnie rozjaśniający i na blizny i taką plamę jeszcze mi tutaj <laughs> zrobił, tak? O. I co? Pani takim autorytetem mówiła, pamiętacie tą moją przygodę, że dobrze z oka nie wypaliłam, tak? Bo to dopiero by było. O. Rycerz buławowy, chyba już któryś raz, tak? Odwrócony, który mówi, to jest będzie szansa, trzeba się długo przygotowywać i to jest na wszystko to, że czasami są takie zjawiska i sytuacje w życiu, że jest szansa, tak jak oczywiście pan Małysz, tak? Zawody, prawda, czy skoki, czy turniej skoczni, jak to się nazywało, ja nie pamiętam, jestem specjalistką, jest raz na jakiś czas. Czyli trzeba się długo szykować do pewnych zjawisk, a my jakże często jesteśmy niecierpliwi, więc uwaga na niecierpliwość. Za każdym razem trzeba sprawdzać, na jakim etapie jesteśmy, nie pokazywać jeszcze wszystkiego, tak? Przypróbować się przymierzyć, samemu pobyć ze sobą, żeby coś zweryfikować, żeby tak się w tym rozdelektować, tak?
To jest właśnie dzisiaj tak jakby ten dzień pobyć, pochodzić, pozauważać, podotykać, pojechać gdzieś, być może coś zobaczyć, tak? O, uwaga też na to zobaczyć, jak to prezentuje, jak co pokazuje, tak? Trzeba was, żeby zobaczyć, czy ten ktoś troszeczkę tak naciąga, koloryzuje, czy to jest rzeczywiście to i być może wy zauważycie coś jeszcze innego. I czasami to jest wiedza dla was, a nie na dyskusję w danym momencie z danym po prostu człowiekiem, który coś wam pokazuje, prezentuje, chce pokazać. To ma was zmienić. A tutaj generalnie cóż, dziesiąteczka monet, bezpieczeństwo, poczucie pewnej pewności, pewnego potencjału. Bardzo piękny dzień, zwłaszcza do tego, żeby przygotować, umieć to i to, co zrobicie, będzie można za jakiś czas. Czasami za rok, za dwa, za trzy, ale to dzisiaj będzie się działo, to coś, co pomoże wam się zaprezentować w świecie. Mam nadzieję, że powiedziałam wszystko. <laughs> Kłaniam się pięknie, życzę wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro, mam nadzieję.